Myślę, że forma jest znakomita. <laughs> Nie, powiem, że dobrze my grali w osłabionym składzie, ale daliśmy radę. 7-2 wynik, troszkę bramkarz nas słabiutko troszkę, no ale co poradzisz, szkoli się na razie. No właśnie chyba sobotnia impreza. Chyba impreza troszkę zaszkodziła naszym zawodnikom, niestety. No, staramy się grać cały czas jak najlepiej, myślimy tylko o mistrzostwie. To jest naszym jednym takim, po to, żeśmy tu przyjechali, aby wygrywać to. Myślę, że wynik będzie remisowy, lecz no troszkę nasz trener Nawałkę zawalił, nie powołał naszych zawodników z Imawu. Pozdrawiam prezesa Dulczy Wielkiej. No i chciałbym od ciebie, to mam króla do sprzedania, króliki. Mam to sprzedanie, aby ktoś chętny był, to wszystko. Dziękuję.
Rywal na pewno był ciężki. Spodziewaliśmy się, że będzie to na pewno ciężki mecz. No brakło nam tutaj na pewno młodości, a co z tym idzie szybkości w tym meczu i to było widać po przeciwniku, że na pewno rozgrywali szybciej tą piłkę i nie daliśmy po prostu rady. Niestety tutaj rywal był zdecydowanie, zdecydowanie mocniejszy. No, zespół imav na pewno liczy się tutaj jako faworyt, będzie chciał też wygrać tą ligę i tutaj inny wynik no, mógłby być ciężki. No. Myśleliśmy może nad remisem, ale nie dało rady. Kolejną kolejka no, to jest z Westowią, czyli najsilniejszym rywalem, więc tutaj No, będziemy starali się nie stracić tego gola, ale podejrzewam, że również będzie ciężko. Na pewno nie będziemy wybiegać do przodu i zostawiać obrony, tak jak tutaj miało to dzisiaj miejsce i na pewno wyciągniemy lekcję z dzisiejszego meczu. Ostatni mecz to z Kamer, no tutaj będziemy chcieli zdobyć punkty, żeby utrzymać te szóste miejsce, bo przeliczając pewnie tak będzie. Zadowoleni jesteśmy na pewno, że tutaj wystartowaliśmy, niczego nie żałujemy, żadnego meczu nie odpuszczamy. Liczyliśmy trochę bardziej, że to będzie taka amatorska liga, jest tu trochę takich, że tak powiem, graczy zawodowych, że tak, więc jakby to jeszcze uległo zmianie, myślę, żeby było dużo ciekawiej. Pozdrawiam swoją małżonkę Maję. Dziękuję.
Myślę, że rywale byli tak samo dobrzy jak 2 tygodnie temu, a 2 tygodnie temu brakło nam trochę szczęścia, bo przegraliśmy po dwóch samobójczych golach. No dzisiaj było dużo ludzi do zmiany, także myślę, że bez problemu wygraliśmy mecz. Momentami był zacięty, no ciepło też jest, fakt, ale myślę, że drużyną byliśmy lepszą. Myślimy o podium, ale które miejsce to się wszystko rozstrzygnie w dwóch kolejkach. Polska-Holandia? Myślę, że będzie 3-1 i Bartek Kapustka strzeli gola. Pozdrawiam żonę, dzieci, kolegów, wszystkich i kibiców, którzy przychodzą tutaj na futsal.
Co prawda byłem tylko jedną połowę. Druga połowa nie była taka zła, no mieliśmy tam jedną sytuację, zmarnowaną niestety. Według mnie no nie było aż tak <laughs> ciężko, przynajmniej w tej drugiej połowie. Pierwszej nie widziałem. Szkoda, mieliśmy teraz 2 tygodnie czasu, wykorzystaliśmy, no, byliśmy na Orliku, próbowaliśmy coś poprawić, no ale jak widać jesteśmy skazani w tej lidze na ostatnią pozycję. Jedną tutaj nawet zagrałem do kolegi na skrzydło. Chciałem w sumie sam iść, ale stwierdziłem, że zagram, no i no nie wykorzystał, no trudno. Też mój strzał niewykorzystany, no i musimy uznać wyższość rywala. 1-0 dla Polski. Pozdrawiam całą drużynę Diabłów Tasmańskich i wszystkich graczy rozgrywek Tarnowskiej Ligi Futsalu.
Powiem szczerze, że ciężko nam się grało. My w ogóle nie gramy w tygodniu. Także to przychodzimy z marszu, może dwóch chłopaków tam coś kopie w ciągu tygodnia, tak to chodzi się do pracy i no nie ma kiedy, nie ma tego orlika, nie ma tego rozegrania, było to widać w dzisiejszej grze. No młodość i też no nie widzimy się na boisku, to widać, po prostu nie ma tego wystawiania do piłkarzy, także no, tego brakowało, no. Młodzi wybiegani, także chwała im za to. Te ostatnie dwie kolejki, no to podium, chcielibyśmy zająć to podium, bo to myśleliśmy, że spokojnie tam się jakoś na tym podium przykręcimy, ale widzę, że tutaj poziom jest wysoki, także dają radę chłopaki. Bardzo, bardzo fajne rozgrywki, bardzo fajna inicjatywa w ogóle ogólnopolska, także śledzę i znajomi też śledzą z innych miast, jak tam z Nowego Sącza mam kolegę, który też tam organizuje coś takiego, także podpytuje, jak tutaj wygląda u nas, także no generalnie pozytywnie.
Jaki wynik stawiasz w jutrzejszym meczu Polska-Holandia?
Polska-Holandia, ja wiem, no tak 1-0 myślę, że dla nas do przodu jakby było, to wszyscy byliby zadowoleni i Holendrzy i my. Chciałbym pozdrowić właścicieli hurtowni spożywczej Markola, Annę i Krzysztofa Kułagę oraz Jakuba, który siedzi teraz przed komputerem i ogląda ten studio.
Wyszło nam dobrze, sam zarąbałem w pierwszym meczu, dostałem czerwoną. No ale zebraliśmy się teraz dobrą ekipą, no i postaraliśmy się, walczymy o pierwsze miejsce z Westowią. A rywale też bardzo dobrze dzisiaj zagrali. Było ciężko na początku, no ale już poszły dwie pierwsze, trzy bramki i już się przełamaliśmy i później szły jak bramki. Planujemy wszystko wygrać, powalczyć z Westowią, no i pasuje zwycięstwo w końcu. Obstawiam, że 2-1 dla Polski będzie. Pozdrawiam całą drużynę i moją dziewczynę.